Co ty mi narobiłeś?
I dobrze ci tak!
Ty się wyleczyć, ja mogę przestać chodzić przez ciebie.
Teren.
Dobrze ci tak za wszystko!
Zamknij się!
Nienawidzę cię!
Wstanę do ciebie!
Dominika, zajmij się najpierw panem przy stoliku.
Dobra.
A.
Co się wydarzyło tutaj?
Będziesz wzywać pogotowie.
Co się stało?
Oliwia, zobacz, co z panem.
Nie wiem, nie pamiętam, pomóżcie mi!
Co się dzieje? Kim jesteście? Co robicie?
Nie wiem!
Agnieszka, weź rzeczy niebezpieczne z stołu.
Krwawie!
Już, przełóż szybko.
Kto mu zrobił to?
Umrę!
Nie wiem, pomóżcie mi!
Krwawie!
Co stało?
Co się stało?
Roxana, weź pana, żeby
Nienawidzę cię, to wszystko przez ciebie!
Zamknij się!
Chodź tu, Roxana, chodź tutaj.
Ja to krwawię, halo, pomocy!
Czy jest bezpiecznie?
Jest okej.
Czekaj.
A, moja noga!
Czekaj chwilę.
Maria.
To wszystko przez ciebie, nienawidzę
Dominika, dajcie
Nie umrę!
cię!
apteczka, już.
Dobrze ci tak!
No i na
Zamknij się, bo stanę do ciebie!
Na pogotowie dzwonię.
Trzymaj to. Odpinaj ten.
Dominika, dzwonisz na pogotowie.
A!
Nie, czekaj, ten nie, czysty.
Zajmij się panem. Agnieszka, kontrolujesz? Daj drugą.
A, moja ręka!
Pogotowie, dzwonię.
Przepraszam, czy ktoś coś widział? Co się stało?
A!
Tak.
Dajcie się rajdę.
Dzień dobry.
No przepraszam, ktoś coś widział?
Coś widział? Koło chaty, wydarzył się wypadek.
Agnieszka, zajmij się panem.
Moja noga!
Dobrze?
Dobra, już.
Nie wiem, nie pamiętam,
Jedna
Przepraszam, ktoś coś
pomóżcie mi.
osoba, obie są przytomne, oddychające, są w szoku.
widział? Dobra, ktoś pan jakiś lepiej?
Nie wiem, nie pamiętam, nic.
Jedna osoba ma ranę
Au!
Mamy.
kłutą.
Proszę pana, spokojnie, wszystko będzie dobrze.
Nie wiem, nie pamiętam.
Rany.
To ja myślę.
A co się stało? Co się stało już?
Zdenerwował się.
Nie wiem.
Bił impulsa w nogę.
To wszystko przez ciebie!
Cicho bądź!
Daj gazę, gazę.
Tylko mi to wyciągnął, to powydumuję ci tym oczy!
Dominika, zawiadomione pogotowie?
Zapłacisz za to!
Dobrze.
Tak, pewnie!
I policja, Dominika też.
A,
Dominika, policja.
Tak.